Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Sebolek, a dziś zapraszam was już na trzeci odcinek z gry Path of Exile. W poprzednim odcinku, mm, od razu po nagraniu, znalazłem sobie teleport do The Mud Flats. Idealnie to było, idealne to było rozwiązanie, ponieważ <clears throat> tak to musiałbym od nowa szukać tej krainy. A tak już bezpośrednio mamy sam teleport na sam początek krainy. Tak więc dzisiaj sobie zrobimy listę zadań, a czy jedno zadanie mam nadzieję, tylko najpierw muszę znaleźć mój... E, aha, to dobra, pod I. Tutaj mamy The Dirty Job, ewentualnie. Chyba tylko to. No to dobra, no to miejmy nadzieję, że znajdziemy to coś dosyć szybko. Łohoho. Aha, tylko że żebym ja pamiętał, jak to się biło, nie? Tu mam jakąś nową umiejętność pod prawym przyciskiem. Powiem wam, że to jest coś podobnego jak Heavy Strike, coś w podobnym użyciu. Aczkolwiek dokładnie nie wiem, czym one się tak różnią od siebie. Nie wiem, po co to wziąłem, chciałem po prostu sprawdzić. Potem ewentualnie sobie zmienimy tego gema. Albo mi się wydaje, albo mamy obrażenia od, od jakiegoś elektryczności. Fajnie, fajnie. O, chyba to trzeba rozwalić. Pum, pum! Idealnie, idealnie. Powiem wam, że coraz lepiej mi się gra tą postacią. Jakiś Glips, Medium i Iron Ring. Dlaczego mi się nie podświetlają teraz itemy? Hmm. U I, e, show, show, corpus, always highlight. Tak, chyba to będzie. E, show, tu, tu, tu. Wszystko jest. Grafik, e, tu jest. Powinno być już wszystko ok. Aha, dobra. Już wszystko jest. No, dosyć mocny ten cios pod prawym. Jak widzicie, dwa ciosy, trzy i już nasz przeciwnik na niebiesko zaznaczony pada. Tu mamy jakąś tarczę, oczywiście sobie weźmiemy. Niebieskie przedmioty się przydają, bo są drogie w sprzedaniu. Ok, tu mamy punkt umiejętności. Oczywiście pójdziemy sobie w dalszy nasz rozwój drzewka. Ok, co my tu mamy dalej? Co my tu mamy? Dobra, tu ślepa uliczka, tu mamy jakieś zwłoki, ok, kamienie się nie da poruszyć. Tu mamy jakieś, e, a nie, jakieś tam księga do czytania, czy stół. Znaczy no stół, obelisk. Aha, co tu mamy? The, The Fated Pool. Czy my tu mamy się udać? E, Mud Flats. Jest, tak, zgadza się. Tam mamy się udać. Więc idealnie. Zrobimy to dzisiaj nawet może. Okej, no to lecimy. Wow, dosyć tu ciemno. Mam nadzieję, że wszystko będzie widać. O, lubię dużą ilość przeciwników, bo można sobie szybko z nimi poradzić.
Dawaj, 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 dawaj. Coś nasz wojownik powoli atakuje. A musimy im troszeczkę pójść w szybkość ataku, bo to się może przydać nam. Ale mamy też nasz prawy przycisk. Okej, dobra. Całkiem sprawnie to poszło. Okej, tu jakieś, jakieś szkielety, jakieś tam, nie wiadomo, jakiś stworzeń. Tarara. Mamy jakiś knife. Coś to zaczyna, podchodzi pod Dagera. I jakieś tam białe przedmioty, które nas całkowicie nie obchodzą. Wow, mamy tutaj jakiegoś bossa. No to, to raz, dwa, raz, dwa zejdzie.
My mana's gone.
Wiem, twoja mana już jest do niczego. Wow, coś żółtego, podoba mi się. Tylko szkoda, że to wand nie pod nas. No trudno, ale zawsze coś. Zawsze coś z tego będziemy mieli, jak sprzedamy. Dawaj, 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 dawaj. Okej, dobra. No to lecimy dalej. I w ogóle co my mamy tutaj zrobić? U, e... Aha, mamy oczyścić całe to pomieszczenie z potworów. Okej, dobra. Podoba mi się. Troszeczkę będzie z tym zabawy, bo możemy przez przypadek przegapić jednego stworka i już będzie problem. Ale miejmy nadzieję, że sprawy się tak nie potoczą. Okej, no to lecimy dalej. Lecimy. Co to jest? To jest potwór? Jakiś do zabicia? Dawaj, dawaj, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Co się, co uciekasz, co uciekasz? Ty, on dosyć mocno bije. Wow, fuck, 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 fuck. Ty, ale coś chybiam. On ich wskrzesza. Skurczybyk. Oj, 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 oj. Może najpierw się nimi zajmiemy, bo może być problem. Dawaj, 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 dawaj. Yeah! To było dobre. Tu są nieco już wytrzymalsze potworki. I co my tu mamy? Mamy jakieś fajne nóżki, raczej budki. Mieczyk, ale two-handed, szkoda. I mamy jakąś mackę. Czyli taką maczugę, pałkę, coś w tym stylu. Okej, dobra, no to teraz lecimy jeszcze wyczyścić sobie do końca to nasze pomieszczenie. Czy to już mamy zaliczone? Tak, mamy wszystko jeszcze wyczyścić. No to mam nadzieję, że to zrobimy. Ty, ale tam jakiś polas. <laughs> Chodź tu, chodź tu, chodź tu, żebym ci nie przegapił. No. Okej. Dobra, lecim, lecim. O, tu mam jeszcze jakiegoś żółtego potworka. Fajnie, lubię takie. Zawsze coś z nich wypadnie. E, shity. <laughs> Okej, dobra, dawać, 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 dawać. Dawać moje miśki, pyśki.
Okej. Tarara. Właśnie mam w planach do nagrania jeszcze jeden materiał. Okej, dobra, już wszystko, wszystkie potwory rozwaliliśmy w tej e, lokacji. Mam właśnie do nagrania, pomysł do nagrania pewnego horrora, który niedawno miał swoją premierę, Daylight. Tylko kurczę, nie wiem, jak się za to wziąć, bo chciałbym nagrywać też z kamerką, żebyście widzieli, jak, <laughs> jak tą grę przeżywam. Więc mam nadzieję, że to może być fajna sprawa, tylko też jest problem z oświetleniem, bo nie chciałbym też, żeby to nagrywać pod światło, a czyli no w trakcie, gdy coś się świeci, jakieś światełko czy coś, chciałem, żeby to komputer, sam ta odbicie od monitora tak sprawiało, że mam jakoś tak twarz taką bladą, coś w tym stylu. Tylko jak ostatnio sprawdzałem, to nie za bardzo się sprawdziło, aczkolwiek bo miałem za bardzo ciemną twarz i nic nie było widać. I myślę, że to może być całkiem fajny pomysł, bo <laughs> ja oczywiście horrory lubię, tylko jak na przykład oglądam czy coś, no to spoko, jest na luzie, żadna spinka, <laughs> więcej śmiania niż e, jakichś tam strachów czy coś, takie, czy coś takiego. Ale na przykład jak gram w coś, to już całkowicie inna, inna, e, inna rzecz. Wcielam się w tą postać, wydaje mi się, jakbym ja sam nią był. I tu już jest problem, <laughs> bo zaczynam się powoli tego bać. No. <laughs> Dlatego może być to całkiem... Wow, ale wyrzucił dużo. Okej, to mi się podoba. Mamy dobrze ustawione, chyba troszeczkę za dużą czułość. Dobra, zmniejszymy. Może być pierdzenie za duże na, na nagraniu. Co to mamy za jakieś... Tu mamy to, to, to. A, to to możemy wyrzucić, prawdę mówiąc, bo to nam się w ogóle nie przyda. Trzeba tak zrobić, że nam, żeby się nam wszystko zmieściło. Mam jakiegoś, jakąś maczugę dosyć, czy aksa. Aksa. Aha, dobra, tutaj mogę. Jeszcze mamy coś miejsca. Miejmy nadzieję, że coś jeszcze się nam uda tu wepchnąć. O, w te miejsce. Dobra, idealnie. No to jedziemy dalej. I szukamy tam kolejnej lokacji, gdzie możemy wykonać swoje zadanie. Nawet sobie sprawdzę, co my tu mamy. Eee... Aha, e, from close and the purpose of the strange clip. Aha, dobra, jak widzicie, mamy tutaj takie jakby gniazda, w których mamy jakieś tam zwoje znajdować. I to jest porozrzucane po całej lokacji. Dobrze, że tu są oznaczone wykrzyknikami, dlatego mamy tutaj dosyć ułatwienie. Aha, dobra, i to jest to. I co, mam tam niby wejść?
Uh, the soon is passage speak to them forever. Okej, no to wchodzimy. Nie przedłużając, dopiero jest dziesiąta minuta, a już wykonaliśmy jedno zadanie, tak więc całkiem sprawnie nam to idzie. Oczywiście najgorsze w takich grach jest to, że nie zawsze się udaje od razu odszukać miejsca, w którym mamy wykonać zadanie, ale nam jakoś się to poszczęściło. Okej. To jakaś dosyć wodnista plansza. Nie lubię takich miejsc, chociaż dosyć to jest fajne, bo nam się dużo potworków nie zleci. A jak podchodzą, to giną z mojego klifa. <laughs> Więc całkiem fajna sprawa. Okej, dobra. Lecimy, lecimy. No dobra, chodźcie więcej. Nie będę was pojedynczo bił, bo to nie ma sensu, bo was jest całkiem sporo. Tylko kurczę, nie zawsze trafiamy z tej umiejętności. Tu jest ten ból to dosyć. Bo tracimy manę, nie zabijając czasami przeciwników.
I cannot carry this.
Okej, mamy tu jakiegoś questa.
My mana is gone.
Za chwilę będziemy musieli się wrócić do miasta, bo mamy cały backpack. A nie zbieramy oczywiście tych białych przedmiotów, bo to nie ma sensu. Coś tu jeszcze mnie bije. Okej. Czy mamy teleport do miasta? Musimy mieć. Na pewno musimy mieć. A, c-, oj, nie mamy. Trudno. Trudno. osiem do Strange. O, no to to jest dużo razy lepsze. Okej, to, to sobie nie weźmiemy oczywiście. Aha, tu sobie sprawdzimy nasze budki. Regeneracja. Nie, to mamy, to, to co mamy na sobie jest lepsze. Tu też coś mamy. Increase. Tu mamy możliwość znalezienia rzadkich przedmiotów, to sobie zostawimy. Myślę, że resztę przedmiotów nie będziemy identyfikować, bo to nie ma sensu. Tylko po prostu dokończymy nasze zadanie i miejmy nadzieję, że nam wypadnie portal, raczej zwój, żebyśmy się mogli teleportować do naszego miasta. Nie chce mi się wracać do way-, waypointa, prawdę mówiąc. To jest dużo z tym zabawy. Okej. A w ogóle co my tu mamy zrobić? Aha, dobra, mamy waypointa, dobrze. Jest idealnie. Jest dobrze, jest dobrze, ludzie. Wchodzimy i wracamy do miasta na chwilę. Posprzedajemy to sobie, żeby mie-, żebyśmy mieli miejsce. Czy w ogóle mamy to? Mamy. Tak wygląda, jakbyśmy w ogóle nic nie mieli na sobie.
So,
Wow! Intern-, Infernal Blow. Ha. To jest na całkiem spoko rzecz. Fire a target which... Nie, to nie. Nie, dziękuję, to nie chcę.
Kurczę, nie czytam. To na pewno będzie dobre. To na pewno będzie dobre. Destroy. Bierzemy to.
A necromancer?
Ryzykując od razu. O, ja cię kręcę. Nie mamy miejsca.
I've traveled inland on the Emperor's...
Nie mówcie, że wyrzuciłem księgę.
Welcome.
Oh god. Oh god. A dobra, możemy to jeszcze. Najpierw posprzedajemy sobie, bo jest problem.
Still alive, are we?
Wszystko nawet nie identyfikujemy, bo to wi-, wiadomo, że jest gorsze. Dobra, accept, sell items. Coś tu jeszcze do sprzedania jest? Nie ma, aczkolwiek widzę, że możemy sobie wymienić na lepszą miksturkę. I oto teraz to uczynimy. Tu sobie jeszcze to sprzedam. Włożę sobie oczywiście tego gema tutaj. Dobra, mamy po dwu. Dobrze, dobrze. Idealnie. A tu wszystko wróciliśmy. Czy mamy tu zwój do miasta? Co się nam może przydać? No niestety nie mamy. Możemy gdzieś go kupić. Purchase. E, tu nie ma. Kurczę, może być problem.
Still composing that poem about you, exile?
No nie mamy, ale tu jeszcze mamy...
Greetings.
Możemy dostać księgę. Księgę, którą sobie oczywiście otworzymy. Wow, dosyć się nam sporo otworzyła droga ścieżki. A gdzie to jest? I możemy tutaj... Aha, cofnąć dwa te, dwa punkty umiejętności. Aczkolwiek my tego nie chcemy na razie, ale to się może nam przydać. Dobra, no to może wracamy do naszej walki, do naszego zadania tutaj. To jest tak, w tym miejscu. Okej, jak widzicie, nasz barbarzyńca, czy wojownik, maruder, czy jak go tam zwać, zmienił sobie zbroję. Właśnie, sprawdźmy, co to po dwóch. No, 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 fajne, fajne. Zobaczymy, jak to będzie działało w ogóle. Miejmy nadzieję, że się będzie dobrze sprawowało. Czasami mogę się mylić i to, co wziąłem, może być nie za dobre. Dobra, tu widzę, że już mamy... Wow, dobre to. Dobre, dobre, podoba mi się. Jednak nie zmarnowałem. Myślę, że to będzie całkiem dobre rozwiązanie. Potworek jak wybucha, jak umiera, wybucha, zadając przeciwnikom obrażenia. To, dlatego to może być fajne, jak jest większa grupa potworków, żebyśmy się z nimi troszeczkę nie cyckali, tak jakby powiedzieć. Bo pomaga nam przy swojej śmierci dobijając swoich rówieśników. Tak więc całkiem fajne rozwiązanie.
My mana is gone.
Tylko strasznie szybko tracimy przez to manę. Będziemy musieli jakoś nad temu zaradzić. Inteligencja na pewno będzie przez nas też obierana. Bo tu widzę, że chyba w każdej postaci to jest bardzo ważny czynnik, dzięki któremu możemy rozwijać, znaczy no, korzystać z naszych y, pasywnych umiejętności. Ok, mamy piętnastą minutę. Mam nadzieję, że dokończymy to zadanie do samego końca, nie przerywając, chociaż już jedno dzisiaj zrobiliśmy. Zobaczymy, jak to nam pójdzie sprawnie. Dobra, chodźcie tu w większej ilości. Mamy dwie obszarowe i dwie pojedyncze. Nie wiem, czy to dobrze zrobiłem. Uh, The Flooded Depths. Aha, gdzie my to mamy iść? The Flooded Depths. Aha. Tam jest dalej, dobra. Aha. Tu, na pewno tu. W niższych poziomach tu piszę. Po prostu nie zauważyłem na pierwszy rzut oka na tekście, gdzie to mamy mieć. Kontynuację naszego zadania. Okej. Czasami prze, przeoczam niezabitych przeciwników i sobie idę z myślą, że ha, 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 już wszystkich zabiłem, jak fajnie. Tu się obracam, a tu patrzę, stoi i mi zadaje obrażenia od tyłu. Aha, bo oni giną i jakoś się przeradzają w jakieś tam ich jakieś stworki podobne. Aha, to tak to na tym to polega. Dobra. Coś mi ich tu zagroził. A widzicie, zabiłem jednego, a wyskoczył z tego jakiś taki dziwny typek. Jakiś... O, patrzcie. Tu i jeszcze ten. Wow. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Pewnie wyście to już wcześniej zauważyli, tylko ja jestem ślepy. Heavy Strike. Jak ja dawno tego nie używałem. <laughs> A całkiem sprawnie. Całkiem, całkiem zadaje obrażenia. Ale to będzie szybciej. Okej. Czwóreczka. Dobrze, że nam się odnawiają te nasze miksturki, przez co możemy sobie dosyć często to używać. No dawaj, dawaj, dawaj. No. Denerwują mnie już te. Aha, dobra, mamy tutaj punkt umiejętności. Teraz pytanie, gdzie my, w, te, w co teraz chcemy iść? Chyba tutaj, żebyśmy sobie troszeczkę dostali punktów inteligencji. Aha, aha, i tu przy okazji, jak widzicie, jest zmniejszony pięć procent koszt naszych umiejętności, co się nam naprawdę przyda na sto procent. Mogę za to ręczyć. <laughs> O, już? A nie, achievement. Uhuhu, fajnie. Czy coś takiego jest? Nawet nie zauważyłem. Chyba wcześniej tego nie było. Aczkolwiek mogę się trochę mylić. No przesuńcie się.
My mana is gone.
Albo gincie. Gincie. Wow, żółte. Fajnie. Czasami chyba przydaje się bić <laughs> potworki. Nawet te słabe. Mogą czasami coś fajnego dropnąć. Sobie sprawdzimy w ogóle, co to jest. Wow, dużo lepsze chyba. Cold armor. Tak, tak, chyba tak. Zgadza się. To mamy lepsze i mamy do tego jeszcze jeden socket na czerwone, więc całkowicie przewyższa ten nasz poprzedni. Ok, idziemy sobie najpierw w dół. Ciekawe, czy nas dobrze poprowadziłem. Dawaj, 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 dawaj. No. Co to? Wow, flaszka do tego, do moving speeda, do poruszania się. Okej. Sprzedamy. O, mamy jakiegoś tutaj bosika, znaczy czempiona. Aha, jeszcze mamy jednego z niego. <laughs> Dobra. Mi tam pasuje. Więcej doświadczenia wpadnie. Aha, i to było wszystko tutaj. Czy się zgadza? Aha, zgadza się. Ale jeszcze sobie oczywiście oczyścimy tu wszystko, zanim wyjdziemy stąd. Bo może coś tam jeszcze ciekawego być, jakaś skrzynka, jakiś czempion, czy tego, coś tego typu. A jak wiecie, z nich często coś fajnego wylatuje. Aczkolwiek chyba to już jest koniec naszej wędrówki. Chyba coś tam jeszcze jest, jakiś cześcik. Sobie sprawdzimy. Okej. Chest. Okej, dobra, to jest wszystko. Tak więc się na razie teraz chyba wrócimy do tego naszego waypointa. Oddamy nasze zadanie, pokażę Wam, co dostaliśmy i zakończymy, myślę, odcinek. Sobie użyjemy piątki i zobaczymy, jak się to w ogóle sprawuje. Całkiem fajnie, bo jak na przykład mamy wracać w jakąś tam... Aha, dobra. Możemy to używać do czasu, aż się wykończy, czyli już. <laughs> Jak mamy wracać dosyć długo, to możemy zawsze sobie użyć takiego, taką miksturkę, przez co nasza podróż nieco się usprawni. Okej, dobra, schodzimy, już jesteśmy całkowicie przy tym naszym punkcie. Wrócimy się do domku. Okej.
Aha, i komu my to mamy oddać? Nie Bestalowi, dobra, naszemu tutaj koleżce.
You managed to kill the dragon?
O, Book of Skill. To mi się będzie podobało, bo dostaniemy jakieś pewnie punkty umiejętności dodatkowe. Tak? Aż jeden. Dobrze, nam to w zupełności wystarczy. Jak widzicie, dostaniemy dwadzieścia do inteligencji, dwadzieścia do zręczności i to może być całkiem fajna sprawa. Ok, zaaplikujemy nasze punkty. I nasz poziom chyba many nieco wzrósł. Dobra, tak więc dziękuję bardzo za oglądnięcie i następny odcinek pojawi się niebawem, tak więc pa pa!